Ostrów Tumski, jego dziedzictwo nie jest naszą własnością, ani władz Poznania, ani poznaniaków, tylko jest własnością narodową. Jestem współautorką wpisu Poznania na listę pomników historii i ta lista, może tu przeczytam. Tytuł ten może otrzymać zabytek nieruchomy o szczególnej wartości historycznej, naukowej i artystycznej, mający duże znaczenie dla dziedzictwa kulturalnego Polski, nie tylko regionalne. We wniosku znalazł się także Ostrówek Śródka, który odrzucono, gdyż były zbyt zdegradowane, ale obecnie po latach rewitalizacji zasługują na ten tytuł. W tej chwili jest procedowany miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, rejon Ostrowa Tumskiego, część północna B jeden, który stwarza zagrożenie dla naszego narodowego dziedzictwa. Ja nie lubię używać wielkich słów, ale tu trzeba takich słów użyć. Jeżeli plan ten zostanie przyjęty, bezpowrotnie stracimy szansę na poznanie początków osadnictwa, gdyż dotąd żaden archeolog nie badał tej części wyspy. Wszyscy szukali palatium, no i w końcu je po latach znaleźli. Ostrów Tumski jest też ważnym elementem tak zwanego północnego klina zieleni, który świadczy o unikalności architektury miasta Poznania. Ale kiedy zapoznałam się zarówno z prezentacją udostępnianą w internecie i możecie Państwo sami obejrzeć te plansze, jak i z tekstem uchwały, no to przyznam się, że włosy dęba stanęły mi na głowie. Jak Państwo widzicie, zaprojektowano tutaj osiedle, trzy osiedla na małej wyspie dla około dwóch tysięcy mieszkańców. Na tej wyspie przylegającej bezpośrednio do zespołu katedralnego na pięć tysięcy i po wschodniej stronie Cybiny, czyli na Zawadach, trzy tysiące. To razem daje dziesięć tysięcy. Zbudowanie osiedla dla takiej masy ludzi będzie miało konsekwencje dla komunikacji, dla ekologii, dla przyrody, dla panoramy miasta, dla panoramy bezpośredniej, czyli otoczenia katedry i tak dalej. Cały Ostrów Tumski został ujęty granicą ochrony obszarowej, czyli jest wpisany do rejestru zabytków. Natomiast w procedowanym obecnie planie ten sam konserwator, czyli to samo biuro konserwatorskie, zmieniło zdanie i uznano, że granica biegnie po linii kolejowej. Jak dotąd archeolodzy nie zbadali zasięgu osadnictwa na Wyspie Katedralnej.
Grzechem pierworodnym podejścia do tego było poszatkowanie tego obszaru Ostrowia Tumskiego na te trzy fragmenty czy cztery fragmenty. Otóż nie, to jest jeden, jedna, że tak powiem, całość, która we wszystkich wypowiedziach była bardzo, bardzo dobrze widoczna. Otóż Plan powinien widzieć całość, czyli ta część północna, nie, no to jest wręcz barbarzyństwo, że ją się widzi tylko jako wyizolowaną część, nie dostrzegając kontekstu nie tylko tej części związanej z no, obecnie funkcjonującym y, obszarem wokół katedry, ale właśnie szeląg. To jest, to jest również bardzo istotny kontekst, no bo proszę Państwa, jeżeli się y, mówi o y, zainwestowaniu tego terenu, to powstaje natychmiast pytanie o przeprawę przez Wartę, czyli co? No, rozwalenie szelągu, który jest bardzo ciekawym elementem struktury przestrzennej Poznania, właśnie owego północnego klina zieleni. Więc do barbarzyństwa, tak to powiem, którym było przecięcie tej części Poznania przez trasę Stryjkowskiego i skandalu, którym było zbudowanie tego, nie wiem, Titanica czy, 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 czy Transatlantyka, prawda, eliminującego widok Ostrowa. No teraz dokładamy już taką cegłę, która ma tę część dobić. Byłoby to rzeczą naprawdę no, okropną. Myślę, że kluczem powinno być całościowe spojrzenie, że wrócenie do, do planu, ale widzącego całość tego obszaru, a nie wycinka jego. I drugie, ów kontekst zróżnicowanych wartości, które koniecznie powinny być rozpatrzone przed podjęciem decyzji. Wyważenie między tymi wartościami, no to jest rzecz polityków, niech się tym zajmują.
Cechą w ogóle budowy miast polskich, w Wielkopolsce szczególnie, jest wielowątkowość. Wielowątkowość, czyli wielokompozycyjność. Miasto nie rozwija się na zasadzie jednego elementu charakterystycznego, a na, na zasadzie, i tutaj Poznań jest takim bardzo ładnym przykładem, współistniejących ze sobą struktur niezależnych od siebie, o indywidualnym układzie kompozycyjnym, jak i formie zabudowy. Yy, I jakby tym elementem podkreślającym tę indywidualność jest otaczająca przyroda. I szczególnie Ostrów Tumski naokoło, zresztą to, co pokażę, Ostrów Tumski naokoło był otoczony właśnie układami przyrodniczymi i zielenią, i układami wodnymi, które moim zdaniem należy chronić jako wartość, jako wartość budowania indywidualnej cech miasta, podkreślania jego indywidualnych cech, a nie tworzenia papki budowlanej, która jest charakterystyczna, którą możemy zobaczyć wszędzie, czy w Australii, czy w Stanach Zjednoczonych, a niestety widzimy to tutaj. To, co się zamierza w obszarze Ostrowa Tumskiego, jest zaprzeczeniem tejże tożsamości, takiego sposobu budowania struktury miejskiej i, dla, i na to nie należy się zgodzić.
Miejska Pracownia Urbanistyczna wskazuje przewidywany Plan rozwoju tego układu komunikacyjnego, natomiast jak on się ostatecznie ukształtuje, to tego Miejska Pracownia Urbanistyczna nie rozstrzyga. Pracownia, czy szerzej też magistrat, bo mamy takie wypowiedzi niektórych radnych poznańskich, zapewnia, że na etapie regulacji układu komunikacyjnego te wszelkie zgłaszane przez nas zagrożenia się wyeliminuje odpowiednią regulacją tego ruchu. Ale to są zapewnienia, które my mamy prawo uznawać za bezpodstawne, bo to nie są żadne gwarancje. Nikt ani ze strony Miejskiej Pracowni Urbanistycznej, ani ze strony szeroko pojętego magistratu nie jest w stanie na tym etapie zagwarantować nam, że ten układ komunikacyjny w przypadku realizacji dużego osiedla zostanie zrealizowany w taki sposób, aby nie stanowić zagrożenia dla najcenniejszej części Ostrowa Tumskiego. Nikt nie jest w stanie tego zagwarantować. To będzie sytuacja dużo późniejsza i jeżeli ona się potoczy niepomyślnie, jak się tego obawiamy, to zawsze czy pracownia, czy szerzej magistrat będzie mógł stwierdzić, że się po prostu nie udało. Wszyscy mieszkańcy tego potencjalnego osiedla, którzy będą chcieli z centrum miasta dojechać po prostu na swoje osiedle, to zgodnie z tym przewidywanym układem komunikacyjnym powinni jechać na Śródkę, następnie ze Śródki ulicą Hlonda, tam w kierunku na Zawady, w kierunku nowej przeprawy mostowej, która, którą miasto ma przygotować. Ale to są pobożne życzenia, to znaczy sam będąc niestety nadmiernym uczestnikiem ruchu samochodowego w naszym mieście, wiem, jak taka praktyka jazdy po Poznaniu wygląda. To znaczy każdy skręci tak, jak obecny układ komunikacyjny mu na to pozwala, czyli w prawo z mostu Chrobrego na Zagórze, Zagórzem otoczy Ostrów Tumski i przy katedrze traktem, o którym wspominała tutaj Dorota Matyjaszczyk w swoim wykładzie, w kierunku Małej Wyspy i z Małej Wyspy na Dużą Wyspę. Tak obawiamy się, że to będzie wyglądało i obawiamy się, że żadne późniejsze decyzje Zarządu Dróg Miejskich nie zmienią tego układu komunikacyjnego. I drugi ten drobny problem to problem hydrologiczny, no naszym zdaniem nie poddany gruntownej analizie. Pracownia pochyliła się nad problemem tego zagrożenia powodziowego i o tym była już mowa w wykładzie, więc nie będę się do tego odnosił. Natomiast problem wód gruntowych jest poważny, on występuje nieustannie, wystarczy prześledzić jakby stan krypty katedralnej i problemów z wilgocią w krypcie katedralnej, gdzie mamy no właściwie w skali Polski jedne z, naj, z najcenniejszych pozostałości naszego dziedzictwa historycznego, niezależnie od tego, jak będziemy interpretowali grobowce, czyje to były grobowce, czy to była misa chrzcielna, czy może coś innego. Mamy rzeczywiście absolutnie najcenniejsze relikty z początków naszej państwowości w tej krypcie. Stan tej krypty do niedawna był fatalny, tam właściwie wilgoć była nieustająca i te relikty nieustająco zamakały. Po ostatnich pracach konserwatorskich jest trochę lepiej, natomiast znów nikt nie przedstawił nam wiarygodnej, przekonującej, obwarowanej gwarancjami analizy, która by nas uspokajała i udowadniała, że realizacja tak potężnej inwestycji na terenie Ostrowa Tumskiego radykalnie nie zmieni stosunków wodnych, co przyczyniłoby się do no, znaczącego pogorszenia stanu materialnego tych elementów. Ale to są, to są rzeczy oczywiście fundamentalne, bardzo ważne. Natomiast myślę, że jeszcze wa- ważniejszy jest ten etap takiej zasadniczej dyskusji nad przyszłością Wyspy Katedralnej jako miejsca szczególnie cennego nie tylko w perspektywie Poznania, ale całej Polski. Tutaj no, spotykamy się z takim zarzutem ze strony no, magistratu szerzej pojętego, bo to nie, nie, nie tylko jakby ze strony samej pracowni urbanistycznej, że przecież był czas na taką dyskusję, że w Poznaniu właściwie zdefiniowane zostały kierunki rozwoju. Na etapie, kiedy one były definiowane, właściwie nie było żadnych zastrzeżeń i teraz jest tylko prosta konsekwencja tej definicji, że skoro zdefiniowano takie kierunki rozwoju, no to my w ślad za tymi zdefiniowanymi i przyjętymi przez naszą wspólnotę kierunkami rozwoju podążamy. No nie do końca jest to prawdą. Oczywiście, że z perspektywy magistratu tak to wygląda, ale to jest pewien poważny, ja tak to definiuję, tak to widzę, pewien poważny problem komunikacyjny. Magistrat ma określone założenia, komunikuje je w określony sposób, zgodny zresztą z przepisami. Nie można tu powiedzieć, że magistrat szeroko pojęty, czy to będzie tylko pracownia, czy, czy inne instytucje miejskie, że popełnia tu jakieś błędy takie formalne i w związku z tym uznaje, że wszystko jest w porządku. My prowadzimy działania, nikt nie zgłasza poważniejszego sprzeciwu i wszystko jest lege artis. Problem polega jednak na tym, że no właśnie mamy do czynienia z pewnym kłopotem komunikacyjnym. My, reprezentujący szeroko pojęte środowisko osób, które się z różnych perspektyw i z naukowych i innych społecznych zajmują ochroną dziedzictwa historycznego w, w Poznaniu, z jednej strony czasami grzeszymy biernością, bo też taka jest prawda i dochodziły do mnie takie między wierszami sygnały, że właściwie nasza obecna aktywność związana z tym planem jest dużym zaskoczeniem dla magistratu, że magistrat spodziewał się, że podobnie jak w przypadku poprzednich planów realizowanych w Poznaniu, takiej fundamentalnej, poważnej dyskusji nie będzie, tylko jakaś taka kosmetyka, a tu nagle to się szeroko rozlewa i są zasadnicze głosy. Więc oczywiście czasami, czasa, czasami grzeszymy pewnie jakąś biernością, ale dużo częściej wynika to z tego, że my jesteśmy jakby no na bieżąco zaangażowani w różne sprawy i nie zawsze jesteśmy w stanie śledzić te komunikaty magistratu w takiej formie, w jakiej one są ujawniane. My nie mamy środowiskowo wypracowanego takiego mechanizmu bieżącego śledzenia komunikatów miejskich. Często nasze włączenie się w określone dyskusje ma pewien charakter przypadkowy, a w odniesieniu do tak fundamentalnego problemu jak zabudowa Ostrowa Tumskiego, no właśnie należałoby myśleć też o, o, o takiej zasadniczej dyskusji, nie tylko regulowanej systemem komunikacji urzędowej przez miasto, ale wywołaniem takich, takiej, takich konsultacji społecznych czy, czy, czy społecznej dyskusji z prawdziwego zdarzenia. A więc nie urzędowo, ale ogłaszanie w poważny sposób z takimi wprost kierowanymi do określonych instytucji, do określonych środowisk zaproszeniami do takiej, do takiej dyskusji. I to, że w mieście jest pewien nurt myślenia o zagospodarowaniu, to prawda, ale widać, że ten nurt jakby się zmienia, że on ewoluuje, bo te pomysły na to, że ma być jakaś zabudowa mieszkalna na Ostrowie Tumskim, pojawiły się, jeśli już mówimy o tą Polskę po osiemdziesiątym dziewiątym roku, w latach dziewięćdziesiątych, ale one nie były dokładnie takie, jak te, które się zaczęły pojawiać gdzieś tam po roku dwa tysiące ósmym. Ta, z mojej perspektywy, nie jestem specjalistą w zakresie urbanistyki, ale z mojej perspektywy wyraźnie widać presję deweloperską, która rezonuje w tym sposobie zmiany myślenia o tym terenie i takiej intensyfikacji zabudowy w sensie jej zagęszczenia czy też, czy też skali. To jest wyraźnie, wyraźnie widoczne. Wyspa ma wyjątkowy charakter. Nie należy, to jest, myślę, że dla nas to jest wszystkich oczywiste. To, że jest przecięta torami, jest to rzecz wtórna, stosunkowo późna, biorąc pod uwagę historyczną perspektywę dziejów Ostrowa, Ostrowa Tumskiego. Są takie błędy proceduralne, moim zdaniem. Z mojej perspektywy ewidentnie do ponownej dyskusji jest kwestia ochrony konserwatorskiej tej wyspy i nie zgadzam się ze stanowiskiem Miejskiego Konserwatora Zabytków, że sprawa jest jakby zamknięta. Absolutnie nie, bo wpis z początku lat osiemdziesiątych jest moim zdaniem formalnie błędny, absolutnie formalnie błędny. Nie ma graficznego załącznika do tego wpisu, a określenie opisowe zakresu ochrony Ostrowa Tumskiego można interpretować w przeróżny sposób. I my w gronie tutaj koleżeńskim na ten temat dyskutowaliśmy i każdy z nas na podstawie tego wpisu miał inną wizję zakresu, którym, którym ochrona powinna być objęta, tym bardziej, że układ ulic, który jest podstawowym wyznacznikiem granic wpisu, dziś jest inny niż był wtedy, gdy wpisywano. Więc, a to ma dalsze konsekwencje, ponieważ fakt, że ten wpis interpretowano w taki sposób, że północna część wyspy nie jest objęta ochroną konserwatorską, w konsekwencji oddziaływał również, również na decyzje dotyczące wpisu zakresu terenu, który został ustanowiony jako pomnik historii, gdzie jak wiadomo, już też o tym była częściowo mowa, wyłączona była Śródka i wyłączona była północna część Ostrowa Tumskiego. Śródka, no to zgadzam się, bezdyskusyjnie powinna być w granicach pomnika historii, natomiast no właśnie, ewentualna dyskusja co do statusu północnej części wyspy, konserwatorskiego statusu północnej części wyspy, miałaby być może konsekwencje również dotyczące tego, tego statusu związanego z pomnikiem historii. Więc niezależnie od tego, że no, z perspektywy magistratu jest już, mówiąc kolokwialnie, po herbacie. Odbyły się konsultacje, są jakieś głosy sprzeciwu, ale właściwie my jako magistrat to wiemy, czego chcemy. No ja uważam, że tę dyskusję w zasadzie trzeba zaczynać zupełnie od, od podstaw, tym bardziej, że nie ma żadnej presji czasowej, bo jak zapewniają nas pracownicy jakby z różnych tutaj stron magistratu, nie ma żadnej presji deweloperskiej. Nie ma żadnego dewelopera, który już tam czeka w blokach startowych, że jest dogadany. Komentarz pana prezydenta Solarskiego w mediach, że deweloper jest i oczekuje, no, zbyt wzruszeniem ramion i uśmiechami, że to był taki lapsus językowy pana prezydenta, że nic podobnego, że nic takiego się nie dzieje. No, <laughs> no, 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 no moim zdaniem się dzieje, to znaczy moim zdaniem ta presja deweloperska, nawet jeśli nie bezpośrednia, ja nie, nie, nie mam spiskowej teorii dziejów, że to tu już jest deweloper i jest dogadany z miastem, ale ta presja nawet pośrednia ma moim zdaniem ogromne znaczenie, więc uważam, że powinniśmy powrócić do takiej zupełnej podstawowej dyskusji na temat przyszłości tej wyspy, północnej części. Nie jest prawdą, że my jasno się sprzeciwiamy jakimkolwiek działaniom tam. Działania są potrzebne, ale no właśnie jakie, to, to, to jest przedmiot, myślę, przyszłej, przyszłej dyskusji, a nie tylko korygowanie, czy dany blok będzie za wysoko, czy, czy, czy nie za wysoko, czy dodamy trzy drzewa w szpalerze ulicy, czy, czy nie dodamy.
Czy to nacisk dewelopera, czy nie, to <laughs> łatwo jest ocenić, ale, ale za tym stoi sposób myślenia, że każdą wolną przestrzeń w obrębie miasta musi, musimy zabudować. To, to jest taki absurd, jakby, jakby poz, pozwolić deweloperowi, no to by on nam stary rynek też zabudował, a ten krakowski deweloper być może przestrzeń Wawelu by też uzupełnił jakimiś, jakimiś blokami, bo to, to właśnie jest, jest sposób, sposób myślenia, że te niematerialne wartości nie są żadnymi wartościami w ich w perspektywie tego, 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 tego projektu. Jest przestrzeń wolna w środku, w środku miasta, więc trzeba ją zabudować. To jest zupełnie, jak ja się dowiedziałem o tym też po, po nie w czasie, no to, to nie chciało mi się w głowie to, to pomieścić. No, no, jak można dziewięciopiętrowe bloki, osiedle na dziesięć tysięcy mieszkańców budować tuż przy, przy katedrze? Zwróćmy uwagę, że miasto Poznań w średniowieczu <laughs> nawet dziesięciu tysięcy mieszkańców, zdaje się, nie, nie liczyło.
W szesnastym wieku dwadzieścia tysięcy.
No, ale to niewiele, to było całe, całe, cały, cała aglomeracja, a tutaj dziesięć tysięcy na, na fragmencie Wyspy Katedralnej miałoby się pomieścić.
Ale to był najlepszy rozwój, tak, cała aglomeracja.
To, to jest jakiś, jakiś niebywały, niebywały sposób, sposób myślenia. I teraz jakbyśmy Inaczej spojrzeli na to. Jest w środku miasta ta wyjątkowa, wyjątkowa przestrzeń do, do wykorzystania jak najbardziej. Ale jakie ona ma, ma wartości? Po pierwsze kultura, kulturowe, po drugie przyrodnicze. My jako mieszkańcy Poznania mamy no, nie, nieprawdopodobny przywilej, bo z większości punktów miasta ma, mamy bliski kontakt z przyrodą. Możemy pół godziny jechać, jesteśmy nad jeziorem. Na, na rowerze dziesięć minut wystarczy pojechać, żeby, żeby znaleźć się w otoczeniu pięknej przyrody. Tutaj w środku miasta ten, ten fragment Ostrowa Tumskiego jest pomnikiem historii. Najważniejsze zabytki w skali kraju tam, tam mieszczą się, a obok jest nie, nietknięta prawie że przyroda. Czy, czy to nie jest, nie jest rzecz do, do zagospodarowania, wykorzystania i udostępnienia? Ale tutaj oczywiście są, są inne, jak to, to przysłowie, inni szatani są tutaj aktywni i dla których te, te wartości, o których, o których powiedziałem, się, się nie liczą, bo liczy się, liczy się tylko to, ile, ile się tych budynków postawi, ile się, się zarobi. Więc ja doda, dodałbym tylko, tylko to, że trzeba całą tę sprawę odwrócić. Trzeba zacząć myśleć od drugiej, od drugiej strony, że pusta, w cudzysłowie, pusta przestrzeń w środku miasta nie jest, nie jest dziurą, tylko jest wartością. To jest przestrzeń do, do wykorzystania właśnie przyrodniczego i polepszenia jakości, jakości życia mieszkańców. To jest wielka, wielka szansa, a zabudowanie tego blokowist, blokowiskiem to, to, jest, to, to byłaby katastrofa dla, dla tego, dla tej części miasta.
Nie kierujemy się legalizmem. Miasto Poznań jest jedyne z dużych miast w Polsce, które ma konsultacje miejskie dwuetapowe, wyprzedzające całą procedurę planistyczną, która wynika z ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Jesteśmy teraz na takim etapie roboczym, w samym środku, przed procedurą planistyczną. To bardzo dobrze, że te dyskusje się teraz odbywają, bo my te opinie teraz wszystkie zbieramy, analizujemy. Jeszcze mamy pełną swobodę rozważań nad tym, jak ten projekt stworzyć tak, aby był on najlepszy dla naszego miasta. Cały czas rozmawiamy na ten temat i z radami osiedli. W zeszłym tygodniu było takie robocze spotkanie z przedstawicielami środowiska akademickiego Poznania.
Kolejne spotkanie jest dzisiaj. Jestem tutaj i też uważnie słucham uczestników tego spotkania i rzeczywiście rozważamy dużo aspektów w tym projekcie. Natomiast no, proszę też pamiętać, że my jesteśmy w takiej sytuacji, że polityka przestrzenna jest realizowana w określonym układzie formalno-prawnym. Niestety tego nie przeskoczymy. Polityka przestrzenna, a więc konstytucja przestrzenna miasta Poznania od lat dziewięćdziesiątych ten teren wskazuje jako teren do przekształcenia terenów przemysłowych w dzielnicę mieszkaniowo-usługową i konsekwentnie w kolejnych dokumentach nie tylko urzędnicy, ale także radni miejscy tą decyzję podtrzymywali. Plan ogólny z dziewięćdziesiątego czwartego roku, studium z dziewięćdziesiątego dziewiątego, studium z dwa tysiące ósmego, studium z dwa tysiące czternastego, studium z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Cały czas ta dyskusja trwa, chociażby w kontekście relokacji ogrodów działkowych. Tutaj też konsekwentnie działkowców informujemy, że te ogrody będą relokowane i dlaczego one muszą być relokowane w naszej ocenie. Stąd to nie jest temat nowy i konsekwentnie staramy się, staramy się realizować pewne kierunki, pewne założenia. Natomiast w jaki sposób ten kierunek przekształcenia tego terenu przemysłowego w dużej części obecnie zrealizować tak, żeby to jak najlepiej się wpisało w tkankę miasta, w jego tożsamość. Oczywiście będziemy cały czas analizować i to jest bardzo cenny etap dla nas, kiedy te opinie do nas wpływają i wszystkie te aspekty, te istotne obawy, które się w tych opiniach pojawiają, bierzemy pod uwagę i analizujemy, w jaki sposób możemy na nie odpowiedzieć.
Kiedy byłem radnym Rady Miasta i szefem Komisji Kultury i Nauki. Wówczas byłem za, o ile pamiętam, prawie wszyscy byli za tym, by przystąpić do pracy. Powody były oczywiste. Pierwszy, no by ochronić to, co zabytkowe na wyspie. I to był pierwszy powód. Drugi, by zachować przyrodnicze walory wyspy. Trzeci, by zrewaloryzować to, co było związane z przemysłem, którego tam być nie powinno dwadzieścia lat temu. Jeszcze wiele elementów było, do dzisiaj zresztą. I to były intencje. Przed spotkaniem jeden z dziennikarzy zapytał mnie, czy dzisiaj, już nie jestem radnym, więc nie mam takiej możliwości, ale czy dzisiaj bym głosował za przyjęciem tego planu. Biorąc pod uwagę po pierwsze to, że ten wprost w uzasadnieniu uchwały zapis, że będą wyznaczone nowe trasy komunikacyjne, by wprowadzić to w obręb komunikacji miejskiej, ta pierwsza rzecz nie została zrealizowana. Ale druga, takie nasycenie budownictwa na tej wyspie oczywiście zmienia jej charakter. Kiedy jechałem ulicą Kutrzewy dwa tygodnie temu, widziałem katedrę za Garbarami. Kiedy dzisiaj pojedziecie Państwo, widoku katedry już nie ma. Zniknął nam obraz katedry z ulicy Kutrzewy.
Kiedy pracowaliśmy nad studium przestrzennego rozwoju miasta, już nie pamiętam w którym roku, yy, lub nad planami dotyczącymi Starej Rzeźni, to tam się pojawiły osie widokowe i chęć ich zachowania. Teraz pojawia się pytanie, czy to znikanie najważniejszych zabytków w panoramie miasta będzie trwało? Czy też no, spróbujemy jednak zachować w tym krajobrazie miasta, o czym tak pięknie mówiono, te walory Poznania. Stąd dzisiaj nie mógłbym głosować za przyjęciem tego planu. I jeszcze jedna uwaga, ponieważ w tej chwili jestem prezesem Towarzystwa Miłośników Miasta Poznania, które też zaspało i na czas nie podjęło żadnej działalności, ale na posiedzeniu naszego zarządu podjęliśmy stanowisko, że akceptujemy to, co koleżanki i koledzy z Towarzystwa Ochrony Zabytków zrobili, że przyłączamy się do tego apelu. Towarzystwo Miłośników Miasta Poznania także jest z Państwem. Dziękuję.